Witajcie kochani, kolejna wojna. Tym razem Sons of Plunder. Sojusz angielskojęzyczny. Zobaczmy, co tutaj można zawalczyć. No, jest paru przeciwników, z którymi możemy się zmierzyć. Dobra, kogo tu wybrać? No weźmy tego kotka w butach. I no, skoro czerwony tank, to łyknijmy go niebieskimi. Eee, robię kostium Kirillowi, więc będę go używał chyba zamiast Insarni. A tym razem wziąłem Insarnię, nie Ryszarda. Zobaczymy, jak to się ten czerwony diamencik na dzień dobry. Mamy trzy niebieskie, niestety w zielonego bohatera. Więc podciągnijmy. No ładnie. Raz, dwa złożenia. Widzę, chyba że zrzucić środek można było. Dobra. I złożyło się trzecie. Liana odpala. Jeszcze jedno złożenie. Wszyscy odpalili pięknie. Dobra, nikogo nie załatwiła. Kirill i Sarnia. I teraz kogo? Eee, Malosi jest taki najpotężniejszy i najbardziej żywy, że tak powiem. A dokończmy Quintusa. A tu wystarczy nam w zasadzie jakiś z jeden, dwa klocki pewnie, żeby tą Sonię rozwalić. Jeden, no jeden nie wystarczył, ale mamy złożenie po lewo. Może Magni odpalą. No jeszcze nie. Potrzebujemy jeden klocek. No i jest. Jest jeden klocek. No i dobra, wszyscy odpalili. No więc znowu po kolei Kirill. I nawet już Insarni nie odpalam. No dobra. Pierwsze zwycięstwo. Ładnie poszło. Hmm. Poszukajmy kogoś nieszybkiego, może w, na tanku. Spróbujmy z tą czerwonymi. Myślę, że pokonamy tą Telurię.
No i dobra. Mm, coś tam jest, podciągnijmy sobie zielone, dadzą nam czerwony. Złożenie, podciągnijmy na diament, świetnie. Diamencik w środku, Teluria, dziękuję. I jeszcze jedno złożenie, odpalmy lewą stronę. Spróbujmy, by pozbyć się tego kła. Elena wszystkich atakuje, no to nie, to szkoda, szkoda na samego kła wykorzystywać atak królowej. No dobra, możemy kogoś dokończyć, myślę ten Quintus. Nie bądźmy chciwi, nie wszystkich naraz. Ta chciwość nieraz się na, <laughs> na mnie już zemściła, że zostawiałem gościa z resztką życia i potem nie mogłem go niczym trafić, a on oddawał mi pięknie. Dobra, tu niebieskie pod Ryszardem niestety. Teraz zielony złoży nam czerwone. Ryszard odpala, może na kontrę się nadzieje. No prawie się nadział na jedną. Dobra, teraz y, załatwmy Ryszarda, bo Kieł nie będzie miał wtedy kogo leczyć. Sam siebie. Ja nawet jak uleczy, to i tak za dużo krzywdy nam nie zrobi. No i mamy pod nim trzy klocki. Dobra. Drugie zwycięstwo ładnie. Naprawdę ładnie poszło. Hmm. cztery tysiące pięćset, tam wszyscy szybcy. Nie no, połowa szybkich. Hmm. Może tu dwóch niebieskich bohaterów, to może zieloną ekipę weźmy. Prawie cztery i pół tysiąca, więc proszę nie pisać, że boję się tych ekip. Eee, jedziemy. Jest zielone złożenie, ale tylko jedno. Podciągnie nam na dole. Drugie złożenie. Tylko że nie wiem, Telurię, choroba. Zrzućmy troszkę. No ale nic nie wchodzi. Trzeba zacząć korzystać z tego, co mamy. Dobra, Telurię powinniśmy załatwić. I odpalamy naszych bohaterów. Malosi odpalił w Melendora.
Dobra, spróbujmy pozbyć się Aegira, bo on po prostu nas rozmiecie. Ach, mogłem zrobić diament na górze, kurczę. Chyba byłby lepszy z tego pożytek, bo podciągnąłby się zielony klocek na welę. Tu zrobiłem chyba błąd. Dobra, teraz to zrobię. Tylko teraz ona już ma podniesioną defensywę. Eee, Melendor już odpada. Dobra, Keshrek troszeczkę nas podratuje, ale poszło combo. Uj, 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 uj. Dobra, mamy zielone pod welą. I zero zielonych. <laughs> Uuu, Aegir odpala. Tu chyba trzeba było uciec. No może tą welę jeszcze załatwię. A, Aegir odpalił. Ale spróbujmy. A, Aegira rozwaliliśmy. <laughs> Chociaż tyle. Dobra, no to opłacało się jeszcze zostać w grze. Walniemy jeszcze diament. A może by się złożyło? No nie. Kurczę, żeby się złożyło, to jeszcze byśmy <laughs> może pociągnęli trochę. Dobra. No dobra, no. Z cztery prawie pięćset się nie udało. Eee... No i jedziemy dalej z atakami. Tylko ja zostałem w moim sojuszu. O, ho, ho, ho. Myślę, że którąś z tych Sif zaatakować. Tu szybki, bardzo szybki, szybki, szybki. Tutaj jest Teluria. Więc weźmy sobie fioletową na żółtego tanka, ekipkę. I Rigard. Nie, Rigarda nie, Tibertusa, tylko w kostiumie może byśmy go wzięli. Żeby wszystkich osłabiał. No i jedźmy, zobaczmy, co to będzie za walka. Magni w kostiumie. Uhuhu. Całe dwa klocki podciągnijmy. Hm. Niebieskie w środku. Całe trzy klocki mam. Nie ma nawet co zrzucić, te zielone. Dobra, następny klocek. Zrzucę te niebieskie, to podciągnie nam pierwsze złożenie. Sif już atakuje i jest... Tutaj trzeba było wziąć Sabinę. Ta, nie pomyślałem o tym, <laughs> żeby wziąć Sabinę. Myślałem, że chociaż będzie te kilka klocków fioletowych, żeby roznieść tą Sif.
No zobaczcie, nie ma żadnego, żadnego, żadnego klocka. Trzy klocki na całej planszy są fioletowe. Tu odpala Sif, odpala Rigard w przeciwnikach. Więc już wszystko na zero. Odpalmy ten diament. Nie wszedł żaden fioletowy klocek. Żaden. Dobra, niebiesko-zielone kombo może zrobimy na górze. Złoży nam też czerwone, jest złożenie fioletowych. Dobra, Sif jest załatwiona, ale ten kontratak nas wykończył. Dobra, ma... Aj, <laughs> dobra. Myślałem, że Magni może walnie sartanę. No, teraz się narobiło klocków. Dzięki. Ciężko wygrać, jak się nie ma czym grać. Niestety. No dobra, została mi ekipa żółta i moja druga fioletowa, która jakby najbardziej mi leży do walki. Więc kogoś na żółtą. Myślę, że tutaj dwóch fioletowych jest, tylko że cholerka, tam szybcy. Tak, weźmy tutaj na Vivikę, trudno, zobaczymy. Żółci przeciw żółtej. Małpy nie biorę. Małpa potrafi się srogo zemścić. Pah. Zrzućmy ten środek. Dobra, no wygląda to trochę bardziej obiecująco niż poprzednio. No coraz bardziej obiecująco, ale Vivica już odpalił u nich. O, kombo, piękne kombo i nic żółtego nie wchodzi, zobaczcie. Nic nie wchodzi <laughs> żółtego. Zrzućmy ten diament chyba. Zielone do czerwonych. Zrzuciły niebieskie, zielone z żółtymi. Ej, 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 ej. Już odpalają. A my nie możemy się przebić. No, chyba to nie będzie dzień żółtej ekipy. Powiem wam, że zapowiadało się lepiej. Teraz Seszat i Mariana odpalają, więc już jesteśmy załatwieni. Masakra. Masakra. Jeszcze gorzej poszło niż fioletowymi. Puh. No dobra, no jakąś dobitkę chyba wezmę swojego strzału. Moją drugą ekipą fioletową.
No, trzeba chyba będzie zacząć coś tu myśleć z tymi ekipami. W dwóch atakach czternaście punktów to blamaż. Blamaż. Dobra, jakieś są klocki, zrzućmy od razu. Niestety w Rigarda. Pograjmy trochę w środek. Dobra, są na telurię. Fioletowe i kombie. Ale ładnie, dobra. No dobra. I co tam mamy? Walnijmy leczącego. Magni przy okazji oberwał. Może w... No myślałem, że może w Obakana trafi. Dobra, Rigard nam wyczyści to wszystko. Zablokujmy tą prawą stronę. Walniemy. No i możemy kończyć. Jeszcze mamy trzy klocki pod nim, więc spokojnie. Ach, żeby to za pierwszym razem takie klocki w fioletowej drużynie były. No dobra. cztery do dwóch w tej wojnie i niezbyt chlubny wynik. Także nawet nie chce mi się patrzeć, ile zdobyłem punktów. Ale mam nadzieję, że dzięki temu wygramy, że słabo mi poszło. Dobra, zapraszam Was za chwilę na podsumowanie wojny. I oto podsumowanie. Najlepszy gracz u nas Wismir, u nich Scrapinel. Nagrody, no jak za porażkę. Niestety przegraliśmy. Niewiele, bo niewiele, no trudno. Powiem szczerze, że się nie spodziewałem, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, jak to mówi jeden z bardziej popularnych bohaterów polskich seriali. No dobra, yy, obejrzyjmy sobie pole bitwy. Oni wszystkie, znaczy my wszystkie ataki, oni też wszystkie ataki wykorzystali. Yy, no tu pokazuje, że Bolek był najlepszy, nie Wismir. Równo, równo łeb w łeb poszli. Dobra, ja jestem osiemnaste miejsce, trzysta punktów. Ej, też chyba nie najgorzej, tylko że <laughs> co z tego, jak złożyło się moje nie najgorzej i przegrana. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, hej.